Dla linii mej tylko sport, siłowni czar, rajski kort, a jeszcze gdy na bieżni siódmy pot wyciska z fałdów mych H2O. A wszystko to z uśmiechem, że ho, ho, dać może trening mi, cudny sport. Nie mogę tchu złapać już, a sukces jest już tuż, tuż. Obiecał mi mój trener, czyli Staś, że 10 gram spadnie aż. Nie wstrzyma nic uporu mego dziś i jurna młodość wróci znów, musi przyjść. W podręczniku jest wszystko proste, jak prosty drut. Piękne wcięcie, jędrne mięśnie, pupcia cud. Więc zrywam się co rano, naiwna tak, przy żłupie stawy bolą, niech to szlag. Codzienne pajacyki, a więc hopsasa, to kondycję mi świetną da. Dzisiaj, dzisiaj przebiegnę 4 mile, dzisiaj, ojej, na pewno schudnę tyle. Dzisiaj, no dzisiaj, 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 albo jutro. Budzik skrzeczy, dryń, dryń. Pora wstać, znowu trzeba za pysk życie brać. Chcę się spać, mam już dość. Oj, diri dam znów sobie w kość. Znów wszystko sterczy, widzę obraz ten. Ach, znowu jędrne ciało mam. Co za sen, co za sen, co za sen, co za sen.